Cześć Wam wszystkim, witamy Was na kolejnym odcinku na kanale Giętka Wędka. Michał, co możesz powiedzieć na ten temat?
Po pierwsze, siemandero, że jesteście z nami. Jak możecie zobaczyć, piękna pogoda, zbliża się wieczór, dlatego ja już przestrajam swoje zestawy, bo będą grube ryby, a początkuje to Przemek, jak możecie zobaczyć, który na sam początek tej trzeciej części z naszego zarąbistego wypadu złowił rybę.
Przemek jest przygotowany na wieczór już na większe karpie, a to jest, można powiedzieć, jego ostatnia mniejsza ryba dzisiejszego dnia, czyli około 3 kg leszcz, który <laughs>
robi demolkę.
Tak jest, właśnie wraca z powrotem do wody. Tak to jest, dobrze, że nad wodą i na miękkim terenie. Wypuszczaj go, Przemo, niech odpływa. Michał szykuje się już na wieczór, ja również zaraz będę się szykował. Zakładamy większe kulki, grubsze zestawy, a ewentualnie rano dołowimy parę leszczy, żeby dograć Wam ten odcinek. Mamy na chwilę obecną ryb. Ile, Michał?
101.
Odklikaj 101, bo chyba nie jest odkliknięta.
Także odkliknięcie następuje. Możecie zobaczyć.
101 ryba. Słuchajcie, 300 kilo, ponad 300 kilo ryb w przeciągu, można powiedzieć, 30 paru godzin. A jeszcze przed nami co najmniej 18, tak?
Czekaj, od 7 załóżmy do 7 12 godzin. Plus która teraz jest godzina? 7, 6?
Jest po 17.
Po 17. No to takie 14-15 godzin jeszcze takiego wędkowania, z czego na pewno większość, jak już będzie ciemno, to już będą typowo grube zestawy, także liczymy na coś większego, bo już tych leszczy no troszeczkę naprzerzucaliśmy i komarów również, jak możecie zobaczyć. Nie, że mam jakieś tiki, tylko po prostu te komary tu pieruńsko gryzą. Mnie, Kamila, Przemka jakoś bokiem biorą.
Jak dobrze wiecie, zbliża się wieczór, więc pora jest na wejście do wody i zanęcenie swojej stołówki karpiowej oraz wymiany przynęty. Teraz Wam pokażę, czym nęcę na odległość 110 metrów.
Na ryby, każdziuteńki wolny dzień, na ryby, nad leniwą rzeczkę w cień. Zabieramy sprzęt i starkę, a na drzwiach wieszamy kartkę.
Nie wracamy, aż we czwartek zapuszczamy się pod warkę.
Na ryby, by zielony wdychać chłód. Na ryby,
Na ryby, by odbiciem tykać wód.
jedną twarzą łyknąć z flaszy, drugą stoń w niebo patrzyć. Na ryby.
Jak to mówią, piąta ryba, jeśli chodzi o karpia. A która to już tam w kolei, to będziecie musieli sami dojść do tego.
<laughs> Kurde.
My was tam kiedyś poinformujemy na pewno.
Patrzcie, ja pitole.
Zobaczcie, jak się cieszy. Mam karpia. No same leszcze biorą, prawda?
Ja pitole. A wiecie co? Właśnie teraz jak tak holowałem, myślę, kurde, fajnie jakby jakiś lin wszedł, karaś, płoć, jaś, cokolwiek od leszcza. Do końca byłem pewny, że to leszcz. Charakterystycznie bardzo szedł, ale te małe są silne, kurcze, jak takie dobre 50-ki, 60-ki leszcza. Naprawdę. Zarąbista sprawa. Cieszę się niezmiernie. Tym bardziej, że od tego roku bardziej tak zacząłem za tymi karpiami śmigać z Przemkiem. Leci do wody wysłuchane moje modły. Leć po kolejnych braciaków. Koniku. Możecie zobaczyć nocny leszcz. Ale piękny, duży. Jest łopata. Są wielkie i te płetwy. Jaka to jest zdrowa kondycja ryby. O, już zaraz powoli będzie miąchał. O. One jak zwykle do brzegu.
Rondo zrobi
Tak, już.
i bye bye.
Jeszcze jakiś taki pięknięty. No i super. Brania były, ale ryby już nie.
Mamy dzień kolejny. W nocy na nasze duże przynęty. O, zaplątało ci się, Przemo. W nocy o nasze duże przynęty za bardzo nie były ryby zainteresowane. Ale nie zmienia to faktu, że zmieniliśmy tylko na troszkę mniejsze. I dobrze nie wypiliśmy kawy, nie zjedliśmy śniadania, a Michał już ma kolejną rybę.
Jest, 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 jest kolejny piękny rekord. 67 cm, 455 przekroczone. Narzekałem, chłopaki mieli już mnie dość, że nie mogę nic złowić powyżej 64 cm. Bach, z rana 67 i na co? Na 8-milimetrowego waftersa. Karwasz twarz.
Powoli zaczynamy się zbierać. Jeszcze jakieś 2 godziny wędkowania zostały. Myślimy, że jakieś rybki jeszcze wpadną w międzyczasie. Ale namioty trzeba już pozwijać. Michał, można powiedzieć, już po pierwszej kawie.
Po pierwszej, ale nie wiem, czy nie ostatniej. Chociaż
Nie będziesz już miał gdzie odgrzać, bo wszystko zwijamy i zbieramy się powoli do domu. Za 2 godziny musimy wyjechać. Plany się troszeczkę pozmieniały, bo mieliśmy siedzieć do popołudnia, ale można powiedzieć takie rodzinne sprawy prywatne i trzeba troszeczkę szybciej pojechać.
oczywiście, oczywiście, Kamilku.
No tak, zgadza się, no.
<laughs> Pewnie, że się zgadza. Chodź tutaj, bo cię kamera nie widzi, a kamera cię kocha, ty zboczeńcu jeden. W sumie ta kawa to nie była mi potrzebna, gdy po 40 minutach przerzucania zestawów, plątania się jak na złość, patrzymy, szczytóweczka się tak powoli wygina, wygina, wygina i ciągnie do końca.
I wpada ryba.
Przyciąłem to, tamto, do brzegu doszła spokojnie. Przemo mówi, kurde ty, jakaś większa. No to ja dużo nie myśląc, bach, mata, waga,
No i sami widzieliście, co było wcześniej.
kawa niepotrzebna.
A w sumie Koło siódmej, myśmy tak co do siódmej sobie chcieli poleżeć, ale już po szóstej, między szóstą a siódmą już leszcze się uruchomiły, na te duże kulki zaczęły brać.
Tak. Sporo pustych brań było.
Tak, i postanowiliśmy wstać, pościągać zestawy, pozakładać mniejsze haczyki, mniejsze kuleczki. Branie jest u Michała w międzyczasie, tak jak mówiłem, jeszcze jakaś rybka wpadnie, a więc i powoli będziemy zwijali już cały mandżur, sprzątali, oczywiście porządek musimy zostawić idealny, ale myślę, że to jeszcze jakiś czas potrwa i jeszcze coś ciekawego uda się zobaczyć.
Idę zobaczyć. No już zaczęliśmy się pakować, składać rzeczy. Po czym Kamil informuje, że mam branie. Przemek, przepraszam, podchodzi, przycina rybkę i oddaje mi kijaszka. I odchodzi w dal. Po takie okazy warto przyjeżdżać, naprawdę. Rybka jeszcze naprawdę pięknie, pięknie pozuje. I jaka spokojna. Ekstra. Warto jechać tyle kilometrów, żeby się pobawić. Troszkę pospodować, wywalić wiaderko dwa kukurydzy. Ale efekt jest piorunujący, naprawdę. Z czego bardzo się cieszę, bo leszcz, karp i sandacz to moje ulubione ryby.
I powoli zawijamy się już do domu. Przemek jeszcze zostanie, może uda mu się coś złapać, ale on typowo karpiówki ma wywiezione, więc jak coś wpadnie, to może coś jedno, a konkretne. I chciałbym Wam przypomnieć o tym naszym konkursie, który nadal trwa. Musicie w komentarzu napisać, ile ryb było w pierwszym odcinku z Dzierża Dużego, bo pokazaliśmy na koniec, na jakiej liczbie żeśmy skończyli. Następnie w drugim odcinku również żeśmy Wam pokazali, na jakiej liczbie żeśmy skończyli. I teraz musicie napisać przybliżoną liczbę wszystkich ryb, jakie udało się złowić. A więc piszecie liczbę z pierwszego odcinka, żeby było, że oglądaliście. Niech każdy będzie uczciwy wobec siebie. Piszecie, ile ryb było na zakończenie w pierwszym odcinku, teraz w komentarzu pod tym filmem. Z drugiego odcinka ile było ryb i teraz musicie się wstrzelić, można powiedzieć na koniec tego odcinka, ile tutaj na liczniku ja mam ryb. A żeby było sprawiedliwie, to patrzcie, Robię zdjęcie w tym momencie tego, co tu jest. Na tle będzie kamera oraz dzierż do duże. Wynik, kto wygrał tą stóweczkę na zakupy w sklepie Roadshop, zobaczycie w poście. A więc robię zdjęcie w takiej właśnie pozycji, będziecie mieli odzwierciedlenie w poście, żeby nie było, że was oszukujemy. Ja wiem, jaki jest wynik. A ten, kto będzie najbliżej pierwszy, albo ten, który pierwszy strzeli się w idealną liczbę ryb, które tutaj mam na tym klikerze, dostaje stóweczkę, robi zakupy, my płacimy. Wy robicie zakupy. Panowie, podobało wam się?
Tak, podobało się, ale było mało.
Tak.
Zawsze jest mało.
Mało, jak wszystko co dobre szybko się kończy.
Nam jest mało. Wam będzie też mało, bo dobry materiał się skończy już w tym roku. <laughs> Nie żartujemy, będziemy się starali jeszcze coś złowić.
Ale tak, na naszych lokalnych wodach. Dzięki, że byliście z nami. Nasza przygoda się już kończy. Pogoda, kurczę, zrobiła się fantastyczna, aż żal stąd wyjeżdżać.
Przemo, straciłeś wielką rybę z dzierż na dużego. Smutek pozostanie.
No niestety, jak to bywa,
Zaczep był, tak się zdarza.
Tak, ale Przemo po nią wróci.
zaczepy są i...
Na pewno.
Aha, na pewno wrócimy i nie tylko ja i wy razem ze mną i może Marcin dojedzie w końcu z nami.
Michał pobił swój rekord 4,155, waga, długość 67
7
7 cm.
cm, więc elegancko.
centymetrów Leszczysława.
Ja wyciągnąłem największego karpia, jeśli chodzi o tą naszą zasiadkę, bo łącznik wyszło 5. Mój był największy. Każdy jest zadowolony w sumie. Ty też dwa karpie złapałeś.
Tak.
No też dwa karpie.
Nie były wielkie, ale jedna tak wielki zbiornik to jest, można powiedzieć, taki nasz mały sukces.
Nie były wielkie, ale
Tak.
i tak chociaż, że podeszły, jak żeśmy siedzieli w tym, można powiedzieć, jesiennym klimacie, bo na wiosenny wpadł tylko jeden, który został niewyciągnięty, bo został zerwany.
Tak, tak, to moja zasługa. <laughs> Ale i tak się cieszę z tego wyjazdu, bo złowiłem dwa karpie, jednego spiąłem, jak zwał, uciekł, nie wylazł na brzeg, ale...
Ale widzieliśmy go, Przemek wyszedł za nim na płyciznę, było widać, że to karp już tylko nie został dotknięty, można powiedzieć, paluszkiem.
Da. Czyli reasumując karpie, Kamil największego sztukę, my z Przemkiem po dwa i po jednym spieliśmy, z czego Przemek miał naprawdę syte bydle.
I każdy miał swój dzień, można powiedzieć, na wędkowanie, bo w pierwszym dniu ja miałem swoje Eldorado, dublety non-stop na dwie wędki, chyba z 5 albo 6 razy po dwie ryby na raz.
Tak.
Drugiego dnia rano Przemek odpalił na jedną wędkę, naprawdę złowił nam, można powiedzieć, tyłki co chwilę.
U mnie odpaliło. No, cwaniaki na dwie łowili, nie?
No i później, a Michał regularnie cały czas w tempie, co po każdym donęceniu musiał więcej się postarać, więcej napracować nad tą rybą, ale ją zwabił, to też jest dla niego jakiś tam niewielki sukces.
Z czego zacząłem pierwszy wędkowanie i pierwsze 5 ryb wyszło, zanim rzuciliście
Wszystko my żeśmy wędki zarzucili.
Tak.
zestawy. Tak, ale chciałem jak najwięcej złapać, bo zrobiliśmy sobie taką zabawę, że będziemy tym klikaczem pstrykać. Ile tych rybek z takiego wolnego rzutu, bez jakiegoś starania się, żeby siedzieć przy tych wędkach, ile uda się złowić.
I wszystko na metodę. Metoda to była kluczowa, nie trzeba było żadnych robaków, żadnych wymyślania, mieszania zanęt ani nic.
Dokładnie.
Po prostu namoczyć pelet, uzupełnić podajnik, rzucić na klipsie, rzucać w jedno i to samo miejsce, bo 3 dni rzucania w to samo miejsce na pewno coś tam się nazbierało, ewentualnie z pompem sobie donęcić stanowisko.
Dokładnie. Także robiliśmy jedną linię, z czego ja zacząłem więcej nęcić, później Przemo i na samym końcu Kamil, który nie nęcił, i tym samym mogliśmy zobaczyć, gdzie ta ryba, jak się przemieszcza, kiedy ona się zatrzymuje i gdzie były największe ryby i najwięcej było brań, gdzie się okazało, że u Kamila bez nęcenia było ich w jednym momencie najwięcej.
Najwięcej.
W każdym bądź razie my się już zbieramy do domu. Dzięki, że byliście z nami. Widzimy się w każdą sobotę o godzinie 16 na kanale Giętka Wędka. Trzymajcie się do następnego razu. Widzimy się nad wodą. Cześć!
Cześć!
Cześć.